Towarzysze, w związku z rosnącą inflacją dopłacimy wam do węgla i brukwi i nowego iPhone'a czternaście. Nie będzie zima pluć nam w twarz. Wprowadzimy ustawę antyzimową zakazującą mrozów. A kto będzie narzekał, że zimno mu w dupę, ten Volksdeutsch. Volksdeutsch, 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 Volksdeutsch. No i pięknie. Wybory mamy z głowy. Kocham to.